Jedzie sobie tutaj autobus po mieście. I najbliższy przystanek znajduje się tutaj. Jak na razie przy tym przystanku co się dzieje? Chyba jed... U. Chyba jedna... A, jedna kobieta stoi. Już weszła. A tam obok już stoją jakieś cztery osoby i dwa zwierzęta. A, jednak jeszcze jedna osoba weszła. E, witam was w trzydziestym czwartym e, odcinku drugiego sezonu w grze Cities Skylines, gdzie buduję miasto. I co takiego mogę powiedzieć? Ja powoli już za bardzo nie wiem, co tutaj budować, bo myślałem, żeby, nie wiem, zająć się jeszcze tutaj całą okolicą, zrobić jeszcze dużą część miasta, ale ja już mam takie powoli przy tej grze wy-, takie wypalenie. Już bym chyba wolał, żeby zakończyć powoli tą serię. Jest dobrze, więc co takiego zrobię? Tutaj w postępie mam kilka rzeczy do odblokowania. I to na przykład zrobię, chociaż dobrze, popatrzmy, co tutaj już mogę sobie odblokować. O, mogę sobie zrobić centrum agencji wywiadowczej, no to będzie trzeba to zrobić. Dobra, postawię sobie ten niby, kupię ten, odblokuję tramwaj, odblokuję metro, choć i tak pewnie nic z tego nie zrobię. Placówka sortownia poczty, farmę serwerów. A, pasmo satelitarne już nie mogę. Dobrze, ale najpierw coś takiego myślę. Na samym początku warto by było, aby, yy, zająć się tutaj energetyką. I mi się zdaje, że chciałem, nawet ta elektrownia atomowa była poprowadzona jakoś stąd, w tej okolicy. Dobrze, teraz przygotuję się do postawienia elektrowni atomowej. trzy, dwa, jeden i jest atom. Teraz może warto było jeszcze zrobić, o, placówkę takiej sortowni poczty, bo w mieście praktycznie takich sor-, e, sortowni nie mam. I sobie postawię taką jedną budynek tu. Zobaczę, co tutaj można o, rozbudować. O, chyba mi się zdaje, że udało mi się zrobić tak trochę bardziej równolegle. No to dobrze, no to przy tej sortowni może warto byłoby zrobić jeszcze w miarę, o, teraz ją jeszcze obuduję tak w każdą stronę, jak to jest możliwe. Dobra, jakbym zrobił to z tej strony.
Wychodzi na to, że wszystko dlatego, że włączyła się anarchia. Ale nie włączyła się anarchia, pomyliłem się, nie włączyła się anarchia. O! Teraz sobie zrobię tutaj bardzo fajnie placówkę poczty. Żartownie. No taki duży budynek. Może jeszcze tutaj zostawmy sobie jakieś parkingi. No. Tu będzie mały parking po tej stronie i jeszcze będzie mały po tej stronie. I ta agencja wywiadowcza... W zasadzie taka agencja wywiadowcza to może będzie gdzieś... Hmm, tu. O! Odblokował się dwudziestokamilowy. Zamknę. Ujejuniu, jak trochę, trochę za blisko wybudowałem. Dziwne, że nie można na wodzie. No to zrobię coś w tym stylu. Teraz wracam tu. Tutaj zrobiłem sobie taki bardziej deptak, no to ja to wykorzystam. Stąd dotąd i teraz zrobię prosty odcinek tu. I teraz, że podmienię sobie, że to jest deptak, deptak. Już jest tutaj właściwie podłączone. Dobrze. Jak już mam tutaj Megalopolis. Pasmo satelitarne od razu odblokuję. Teraz jak wiem, że jeszcze mi się zostały się do odblokowania tak. Bazy helikopterów strażackich, tymczasowe, jeszcze te takie schrony i jeszcze coś takiego. I na końcu zostały się jeszcze te mosty. Dla pana starosty. Dobra, teraz zobaczmy sobie, gdzie tutaj postawić taką bazę helikopterów. Taka baza helikopterów. Dobrze, postawię ją sobie gdzieś w strefie tej przemysłowej. Jak dobrze pamiętam, jak w samym początku był problem ze schronami, było tak, że schrony kosztowały za e, milion i to właśnie wspominał Fan City, a teraz nagle niespodziewanie teraz koszty są tanie, a koszty utrzymania... Dlaczego tutaj te schrony mogą kosztować aż... Jeszcze raz. Dlaczego tutaj te schrony mogą kosztować miesięcznie na aż tyle milionów? Od czego to jest zależne? Że one koszty mogą kosztować aż dwadzieścia milionów. Dobra, ja robię tak. Dobra, ja postawię takie teraz schrony. Wtedy załatwienia sobie chociaż bezpieczeństwa, więc tutaj będzie schron. Teraz kolejny schron. Mm, dobrze. Będzie gdzieś tutaj. Tu jeszcze postawię sobie jakiś mały schron, może gdzieś tutaj. I może jeszcze tutaj. Dla zabezpieczenia. Teraz zrobię takie malutkie schrony, może jeszcze tutaj będzie malutki schron.
Teraz będzie kolejny, będzie o, będzie tutaj. Aby była jak najwyższa taka bezpieczeństwo, żeby było największa dostęp do bezpieczeństwa. Teraz taki duży... Hmm. No to będzie teraz kolejny schron, będzie tutaj postawiony, jeszcze tutaj. Mi się zdaje, że chyba czasami te koszty może są związane z jakimś utrzymaniem. Bo jeżeli tutaj pewnie dość często zagrasują jakieś złodzieje, więc ja bym się nie zdziwił, że to pewnie z tego powodu. Ale widać, że te koszty praktycznie jeszcze nadal mi nie rosną. Więc to chyba jak na razie jest dobra wiadomość. Dobra, teraz jak na razie zrobię sobie, o, taki duży schron na, dla tej strefy. Choć oni wszyscy narzekają na pracowników. Teraz pomyślmy, tutaj trzeba zrobić jakiś duży schron, to że będzie tutaj. Dla zabezpieczenia. I jeszcze może zrobi się, yy, chwila. Tutaj jest co? A. Tutaj zrobiłem sobie taką jedną szkołę pomaturalną. Teraz po tej stronie może gdzieś jeszcze, o, tutaj się zrobi. I jeszcze duży schron może gdzieś się zrobi. O, tu też się zrobi. Dotąd zrobię sobie jedną prostą drogę i tutaj sobie postawię. Hmm, tutaj jak było z tym zasięgiem. O. Tak, to pasmo satelitarne. I... A raczej nie. Tutaj może zrobić... A, farmę serwerów nie mogę zrobić, no to zrobię sobie to, faktycznie tutaj te pasmo satelitarne. Więc teraz powinno być całkowicie stabilny ten zasięg internetowy. I coś chyba mogłem tutaj postawić. Nic, nic ze straży pożarnej. Administracja. O, właśnie. Mogłem sobie postawić taki bank centralny, yy, bank centralny, bo tego nie mam postawionego. I bank centralny, bank centralny. Bank centralny to o. Będzie tutaj postawiony, więc może zajmę się jeszcze nie, może postawię jakąś stację, o, Centrum kosmiczne Chip Riggs i zrobię sobie jakiś program kosmiczny. I mi się zdaje, że idealnym miejscem do tego, dobra, niech będzie tutaj. Przy tej strefach przemysłowej, no to niech jeszcze mi tutaj będą leciały. Yy, jeszcze tutaj wracam do tej drogi. I tylko wyłącznie zrobię w taką kwestię, że tylko to jeszcze poprowadzę jakąś drogę, że tutaj jedzie się do jakiegoś innego jeszcze miejscowości. Dobrze. Zabawowic. Mam już teraz, myślę, co jeszcze tu?
Skąd nagle tak mało elektryczności? Może dlatego, że produkujemy nadwyżkę? Dobra, jak ja tutaj postawię pewnie jakąś stację transformatorową i zrobię sobie sobie pod, podziemne podłączenie i te podziemne podłączenie chociaż podłączę się tutaj, to chyba to powinno załatwić sprawę. Uuu, już wystrzeliło! Nie wiedziałem. Szybko tutaj wracam. I teraz zobaczymy, jak tutaj właśnie leci. Rakieta. Uuu, hu, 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 leci rakieta, nadlatuje nad moim miastem. Widzę, jak leci. Bo już chyba skończyły się dymy. Ciekawe, czy za chwilę jeszcze wyleci poza mapę. A jeszcze jest ten dym. No to ja nie wiem, czemu zniknął mi ten dym z oczu, ani z widoka. Widzimy, jak sobie wylec, wylecę ta rakieta. Chwila jeszcze to układ miasta. W szczególności widzę tutaj taką wysoką zabudowę. Widzę moje takie główne podstawowe miasto. Tam dalej jeszcze widzę jakąś tam część, co zrobiłem stare miasto, jak i takie bardziej nowoczesne. A co teraz tutaj zrobiło, że teraz nagle zmieniło kąt? No to ja nie wiem, co to się dzieje. A! Czyli, że tak, jak to wyglądało jeszcze raz na początku? Otóż, na samym początku, na samym początku budowałem tutaj tą okolicę. Później nagle niespodziewanie nagle straciłem nagle cały zapis i musiałem jeszcze raz wszystko robić od początku. Na szczęście udało mi się to wszystko odbudować. Tak się prezentowała początkowo pierwsza część miasta. Po pewnym czasie zacząłem jeszcze robić tutaj, w tej okolicy zrobiłem kolejne, mieszk- kolejne mieszkania. Później jeszcze zrobiłem tutaj obszary na przykład leśne. Później zacząłem robić, raczej poszedłem na zabudowę nieco dalszą, więc tak. Tutaj zacząłem robić taką bardziej wyższą zabudowę, teren zrobiłem takie większe rolne. Zrobiłem sobie jeszcze takie małe, jeszcze takie, pod, takie niby podgórskie osiedle mieszkalne. Następnym takim krokiem było zrobienie tutaj takiej, staranie się jakiegoś niby starego miasta, bo chciałem tutaj zrobić, tutaj zabudowa jakaś taka bardziej niby staromiejska, a się okazało, że tutaj nie była staromiejska, a bardziej to wyglądało na całkowite blokowiska, więc to mnie trochę zaskoczyło, że tu są stawiane są takie bloki i to zrobiło się takie bardziej blokowisko.
Mm, no i potem jeszcze zrobiłem takie, takie duże osiedle mieszkalne nad stawem. Po pewnym czasie zająłem się tutaj jeszcze wokół jeszcze rolnictwa, a raczej leśnictwem. Zrobiłem sobie taką wielką strefę przemysłową. Postawiłem sobie jeszcze większą dzielnicę mieszkalną z biurami. Myślałem, że to będzie takie nowoczesne miasto z wysoką zabudową, a tutaj tak dużo wysokiej nie ma. No i co było tak, po tej okolicy następnie podszedłem jeszcze na tą stronę, gdzie tutaj jeszcze zrobiłem kolejną taką strefę mieszkalną z portem. Tem, po tej stronie takim port, zwyczajnym portem, a tutaj jeszcze zrobiłem jakiś obszar wydobywczy i żeby poprowadziłem sobie jeszcze linię, no i poprowadziłem sobie jeszcze tej kolej. Później zrobiłem, później była taka duża, taka chyba, nie, nie. Następnie jeszcze zrobiłem y, w tej okolicy tą dzielnicę, taką bardziej z deptakami i wyszło wtedy nowe D L C. No a później zacząłem robić y, w tej okolicy. I tutaj zrobiłem taką bardziej już y, widać, że to jest taki chaotyczną dzielnicę, gdzie z jednej kolejności tutaj była początkowo taka średniej zabudowy, gdzie później zaczęła taka bardziej wysoka i tutaj widać, że takie bardziej robią takie miasto w stylu amerykańskim, gdzie tutaj jest strasznie dużo takich wysokich e, budynków, a zaraz potem e, są jeszcze koło siebie, jeszcze są takie duże są tutaj dysproporcje, gdzie tutaj panuje taka niska i wysoka zabudowa. No i jeszcze później jak już chciałem to tak zakończyć, to zrobiłem sobie taką, e, takim oto sobie e, pomnik. A z kolei tutaj jeszcze zrobiłem sobie całkowicie nowy wjazd, gdzie na samym początku wjazd był tylko wyłącznie e, z tej strony i ja sobie wymyśliłem, że zrobię sobie nowy zjazd. I do tego zrobiłem sobie całkowicie taką autorską e, e, węzeł typu, niech sobie przypomnę typ, turbinowy węzeł. Właśnie, zrobiłem sobie węzeł typu turbina. No i potem węźle, później tak, zrobiłem tutaj jeszcze kolejny zjazd. I tutaj była ta budowa, w końcu końcu została wybudowana, no i później zająłem się tą okolicą, gdzie trochę też nie miałem pomysłu, więc dobrze, postawiłem sobie tutaj jakieś uczelnie wyższe. Tutaj jeszcze zabudowa, staram się zrobić jakąś średnią i jeszcze tego szeregową. Tutaj jak już zacząłem sobie postawić tutaj uniwersytet medyczny, no to tutaj jeszcze postawiłem w miarę wysoką zabudowę, staram się zrobić. I zaraz potem jeszcze jak robię już politechnikę, to też zrobiłem tutaj w okolicy taką wysoką. A zaraz potem już była taka bardzo niska zabudowa. Później przeszedłem na tą stronę, gdzie, a, gdzie na samym początku zrobiłem sobie coś w takie, chciałem zrobić coś w stylu duńskiego, czyli takie duńskie przedmieścia, jak ja, kiedy ja byłem, kiedy, po tym jak byłem w Billundzie. No a później zacząłem sobie robić tą oto wielką dzielnicę jeszcze mieszkalną, gdzie postawiłem sobie jeszcze lotnisko. No i na końcu jeszcze postawiłem sobie taką wielką jeszcze strefę, na końcu jeszcze była tak, ta wielka to strefa e, przemysłowa.
I na końcu jeszcze e, ta malutka dzielnica mieszkalna. No i na końcu zająłem się autobusami. O, gdzie faktycznie autobusy widzę, że przy tym przystanku to dosłownie tysiące ludzi stoi. Zobaczę jeszcze ile tutaj dokładnie. O, mam ponad trzysta osób. No to nieźle sobie zrobiłem. No, a teraz po prostu już myślałem, żeby to zakończyć, więc tak, postawiałem sobie też nowe budynki, jak na przykład ten oto wywiad, czy jeszcze na przykład ta elektrownia atomowa. Albo na przykład jeszcze... A, już tą stację Chillplex. Choć jeszcze przypomniałem się, że jeszcze jednej rzeczy nie postawiłem. I e, tym czymś, niech sobie przypomnę, było... A, system przez ostrzeganie przed katastrofą. Tak się ono właśnie prezentuje. Niestety, ale tutaj jeśli chodzi o projektowanie, to powiem tak, mimo że ja mam gospodarkę, mimo że ja studiuję gospodarkę przestrzenną, to powiem tak, miasto wygląda katastrofalnie. Tutaj jest całkowity taki chaos przestrzenny. Tutaj za bardzo widać, że nie miałem pomysłu, jak to miasto zaprojektować. To niestety jest moja wada. Ale to był niestety, to był mój główny e, problem. Nie, nie pomyślałem, jak to te prawidłowo zaprojektować i dlatego wyszedł taki potwór. Więc jedyna rzecz, jaką powiem, to tak. Bardzo dziękuję za obejrzenie filmu do końca. Stałych e, widzów zachęcam do komentowania e, oraz do zostawienia łapek w górę, nowych widzów zachęcam do subskrybowania oraz napiszcie w komentarzach, co sądzicie, co sądziliście o drugim sezonie i jak oceniacie w ogóle te miasto. A więc to wszystko z mojej strony. Do... Mm, teraz chyba będzie w Cities Skylines dwa niewielka przerwa, a później nie wiem co... A później chyba będę chciał zrobić sobie nowy sezon. I nie jestem zależny, czy to zrobić w formie odcinków, czy w formie live'ów. A więc to wszystko ode mnie, do zobaczenia w następnym odcinku.